Cześć! Dziś pokażę Wam przepis na pyszne ciasto. Sernik w wersji piernikowej. Mój przepis, aczkolwiek inspirowany, podam Wam przepisy na serniki piernikowe, które dawniej robiłam w opisie. Mój sernik jest oparty jak zawsze, jak wszystkie moje serniki, na serku śmietankowym. Oprócz tego serka śmietankowego skorzystałam też z kwaśnej śmietany i mascarpone. I one nadają świetną konsystencję temu ciastu, choć nie jest taki jedwabisty, kremowy, jakby był na przykład z dodaniem śmietany kremówki. Jest y, nuta piernikowa w spodzie. Wykorzystałam ciasteczka owsiane właśnie z przyprawą piernikową. A w samym y, cieście oprócz sera i śmietanki kwaśnej mamy jeszcze rum. I ten rum jest genialnym dodatkiem. Można też górę sernika posypać przyprawą piernikową, na przykład zmieszaną z kakao, z cukrem pudrem. Można też zrobić wzory czekoladą. Ja akurat mam taką uboższą wersję, ale ona też jest świetna. I spróbujemy teraz, jak ten sernik smakuje. Mogę Wam od razu powiedzieć, że jest bardzo delikatny. Mm. Czuć ten rum. No oczywiście jest alkohol, więc jeżeli chcemy zrobić wersję dla dzieci, to trzeba by dodać na przykład aromatu rumowego. Mm, myślę, że też będzie ok. Mm, chociaż może, może jakiś ekstrakt, ale nie wiem, czy coś takiego w ogóle istnieje. Okej. I najlepsza część, czyli ciasteczka owsiane. Ja akurat użyłam kupnych. Oczywiście najlepiej by było takie ciasteczka owsiane z czekoladą zresztą zrobić samemu. Też poszukam jakiś przepis i dam Wam link na dole. Ach, pycha. Dosyć gruby spód, bo ja bardzo go lubię. Mm. Wszystko Wam pokażę krok po kroku. Przepis jest bardzo prosty, praktycznie wszystko miksujemy i wrzucamy do piekarnika na dość niewysoką temperaturę. Ustawiamy piekarnik.
Zaczynam od zmiksowania ciasteczek owsianych z czekoladą, z masłem i z przyprawą piernikową na gładką masę. Tak jak mówiłam, ja użyłam kupnych, możecie zrobić sami. Te nie miały najlepszego składu, ale są pyszne. Miksujemy wszystko. Chwilę to trwało, trzeba te ciasteczka pokruszyć, a je później musiałam trochę bardziej rozdrobnić, bo nie chciały się zrobić. No i wykładamy tortownicę, dwadzieścia cztery centymetry średnica tej tortownicy. Najlepiej z papierem do pieczenia, no i nie będę tutaj oszukiwać, ja zawsze to robię po prostu ręką, najlepiej się ugniata. Jest bardzo fajne, bardzo fajne są te ciasteczka w konsystencji, łatwo się je tam wkłada, to nie jest jakiś wielki wysiłek.
Wkładamy to do lodówki na dosłownie kilka minut, w czasie, kiedy nam się nagrzeje piekarnik, no bo w sumie od tego byśmy musieli zacząć. Zależy, jak tam Wam się szybko nagrzewa. I tutaj szybko robimy masę, tak naprawdę ja wszystko wrzucam do tej misy miksera. Mam serek śmietankowy, zawsze używam serków śmietankowych do serników wszelkich. Mascarpone, kwaśna śmietana, cztery jajka, szklanka drobnego cukru i dwie łyżeczki mąki ziemniaczanej. No i oczywiście rum, bo jest to sernik rumowy, piernikowo-rumowy. Wszystko po kolei dodaję. Nie muszę się tutaj martwić o to, żeby coś rozmieszać wcześniej. Ewentualnie można sobie rozrobić trochę ser, jeżeli chcecie, żeby ta konsystencja była idealnie gładka. No to to jest jedyne, co, co można by tutaj ulepszyć. Wszystko razem mieszam, aczkolwiek tą końcówką nie do końca <laughs> chciało mi się to wszystko tak naraz połączyć, no i żeby szybciej to poszło, za chwileczkę zmieniłam na trzepaczkę. Nie chciałam za bardzo tego sernika napowietrzać, bo to nie ten typ ogólnie, ale jak się chwilę zamiesza, to, to się nic nie stanie. Jak będziemy go piec w niskiej temperaturze, tak sto siedemdziesiąt stopni, no to będzie w sam raz. Masę serową wylewamy na spód i wygładzamy ją, można potrząsnąć. Wstawiamy do piekarnika rozgrzanego na sto osiemdziesiąt stopni. Pieczemy około godziny, nie do suchego patyczka, nie trzeba tego pilnować. Zostawiamy później na jakieś jeszcze dwie godziny, powiedzmy, w piekarniku i później na całą noc w lodówce, to jest istotne. No albo przynajmniej te trzy cztery godziny.
Dajcie znać, czy Wam smakowało. Spróbujcie koniecznie, bo naprawdę warto. Do zobaczenia.